Witam wszystkich kryptoentuzjastów i zapraszam na kolejną analizę techniczną pary Bitcoin do złotówki na giełdzie Zonda. Dzisiaj jest środa, 27 kwietnia 2022 roku. Analizę będziemy tradycyjnie przeprowadzać na interwale dziennym. Ja używam świec japońskich, klasycznej analizy technicznej oraz oczywiście teorii fal Elliotta. W chwili obecnej mamy bardzo ciekawą sytuację na Bitcoinie, ponieważ wygląda na to, że wzrosty, które pierwotnie zapoczątkowały pewnego rodzaju odbicie aż do poziomu 176 299, zostały przerwane następnego dnia, całkowicie zostały zanegowane. Mamy czerwoną świecę, dzisiaj lekkie ewentualne odbicie. Widać zatem, że jakiekolwiek próby tutaj strony popytowej <clears throat> do ponowienia wzrostów, no niestety, ale nie zdają tutaj egzaminu. No i cały czas mamy tutaj na tym dziennym wykresie podejście testujące poziom właśnie 165 547 zł. Raz już był ustanowiony ten poziom, drugi raz było takie bliskie podejście, trzeci raz również mieliśmy zejście aż do poziomu 165 874, czyli już bardzo nisko. No i tutaj wszelkiego rodzaju odbicie zostało jak do tej pory zanegowane. Czekamy na naruszenie tak naprawdę tego poziomu. Czekamy na to, aż ten poziom zostanie wybity bardzo wyraźnie. Jest to w chwili obecnej zgodne z naszym scenariuszem spadkowym w fali trzeciej. To nie są jeszcze żadne poziomy docelowe dla fali trzeciej. Czekamy cały czas na to, aż ta fala się rozwinie, wobec czego to jest tylko i wyłącznie schemat pięciu fal spadkowych w fali C, która będzie ostatnią falą korekty prostej, jeżeli chodzi o cały ten cykl od szczytu na 275 tysięcy złotych za jednego bitcoina. No i tutaj dołek pierwszej fali 133 250, fala A, korekta fala B, no i tutaj ostatnia fala nam spadkowa zostaje do wykonania. Cały czas aktywny jest, to już jest ósmy tydzień z rzędu, aktywny jest tutaj ten scenariusz spadkowy, czerwona strzałka wskazująca potencjalny możliwy scenariusz dla Bitcoina. Momentum nam tutaj potwierdza nasze oczekiwania, nasz scenariusz. Momentum utrzymuje się poniżej poziomu 50 punktów, w dalszym ciągu jest to momentum na interwale dziennym i widać, że strona podażowa nadal ma tutaj no, bardzo dużo do powiedzenia, nadal spycha tą cenę za każdym razem, kiedy tylko próbuje tutaj rynek Bitcoina zacząć jakiś rajd wzrostowy, także sentyment jest nadal negatywny. No, momentum spadkowe jest dosyć duże, dochodzi do poziomu 40 nawet punktów, czyli takie stabilne. Momentum negatywne jest utrzymywane na rynku Bitcoina. Podejrzewam, że po wybiciu poziomu wsparcia 165 547 nastąpi jego jeszcze większe tutaj przyspieszenie do dolnej krawędzi, dolnej linii kanału wzrostowego i potem, kiedy ten kanał zostanie naruszony, poziom docelowy następny to horyzontalny poziom wsparcia 142 293 zł, a później już tylko dołek fali A na 133 250 oczywiście. Czyli czekamy w dalszym ciągu na rozwinięcie tych spadków, zanegowanie pierwsze tych spadków może nastąpić wraz z wybiciem poziomu 182 234, to jest szczyt fali drugiej, aczkolwiek to jeszcze nie będzie znaczyło, że spadków już nie będzie, gdyż tak naprawdę całkowite zanegowanie tego scenariusza spadkowego nastąpi tylko i wyłącznie po naruszeniu szczytu fali B na 205 601. Tak długo jak ten szczyt nie jest naruszony, cały czas w mocy pozostaje nasz ośmiotygodniowy scenariusz spadkowy A, B, C w korekta formy zygzaka na Bitcoinie od poziomu 270 tysięcy złotych. Tyle ode mnie na dzisiaj. Dziękuję bardzo za oglądanie analizy. Zostawcie suba, zostawcie lajka, jeżeli coś Wam tutaj się rozjaśniło, coś Wam tutaj pomogłem w tej analizie, także bardzo serdecznie za to oczywiście dziękuję. No i trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w kolejnej analizie. Cześć, cześć.